Siemaneczko wszystkim, z tej strony Chris i witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z openingu Hextech. Jak widzicie, mam tutaj przygotowane kolejne 35 skrzynek, może uda się wykraftować jakieś fajne skiny, może coś dzisiaj poleci. Ale też pewnie jak zauważyliście, nie mam tutaj żadnego gemstone'a, a już tłumaczę, nie mam go dlatego, ponieważ wypadła mi skrzyneczka za jakąś tam grę, otwarłem ją sobie i wypadł gemstone. No i byłem już tak, nie tutaj. Byłem już tak podjarany tą Soul Stealer Vayne, że ją sobie aktywowałem. No i generalnie to jest takie trochę, jakby to powiedzieć, rozczarowanie. No skin nie wygląda tak fajnie, jak się spodziewałem. Myślałem, że jak na takie rarity, że za same te gemstone'y można go tylko dostać, to będzie jednak jakiś miał fajne animacje czy coś, a to nic specjalnego, także no nie polecam. Ale bez zbędnego opieprzania zacznijmy sobie otwierać skrzyneczki, więc lecimy z pierwszą. I co my tu mamy? Co my tu mamy? No, śnieżny Warwick. Ważne, że skin, przede wszystkim, to najważniejsze. O Jezus, taki taniutki. No dobra, lecimy z kolejną. Co mamy tutaj? Totem Gentleman Poro. Fenomenalnie. Ile wart? 200, no. Dobra. Hokus pokus. Pyk. Fajerwerkowy totem. Świetnie. Co będzie tu, co będzie tu, co będzie tu? To ja rozumiem. To mi się podoba. Proszę, legendarka. Woohoo! Jeszcze gemstone. Dobrze, teraz zbieramy gemy na Hextech Annie. Otwórz kolejną skrzynkę. Serio? Kolejny totem? To jest niewiarygodne, nie? O, ostatnio się tak ucieszyłem z tego skina, no a tym razem niestety. Dobra, kolejna skrzynia. Co w niej? A w tej skrzyni będziemy mieli...
Co jest grane? Serio? O, Rumble, dobra. Rumble nas nie satysfakcjonuje. Kolejna skrzynia. Nunu z Rzęda. Dlaczego Nunu z Rzęda? <laughs> Aha, bo ten ziomek z ulicy Zamkowej chyba nazywał się Zrzęda. Chociaż kij go wie. Dobra, kolejna. Morski łowca Aatrox. Też bardzo ładny skinik. No ale dalej. Czapeczko nie przynosi dzisiaj szczęścia. Naprawdę. Nie podoba mi się. Kolejne. Co wypada, co wypada, co wypada tu? Xin Zhao. Jego też nie chcemy. Ojejku. Tym razem nie mam takiego szczęścia jak ostatnio. Chociaż jeszcze 23 skrzynki, więc nie ma się co załamywać. <laughs> Nie, to są jakieś jaja, nie? Piąty skin do totemu. Niewiarygodne po prostu. Super, dzięki gro. I champion. Tutaj mamy... O, bardzo ładnie. Władimir Essence Reaver. <clears throat> Bardzo fajny skin. Lubię, lubię. Ale już chyba mam. Ale bardzo dobrze, bo legendarka, znaczy ta epicki będzie dużo kosztował. Co mamy tutaj? Veigar Szarobrody. Też bardzo przyjemnie. Nie powiem. Dużo skinów, których jeszcze nie mam. Będzie problem, bo nie mamy esencji. Ale... Zilean Krwawego Księżyca. Też bardzo fajnie. Kolejna skrzyneczka. A w kolejnej skrzynce? Co będzie w kolejnej skrzynce?
Ważne, że skin, Krzysiu. Pamiętaj, ważne, że skin. Ezreal odkrywca. Do Tarika różowych kamieni się skomponuje. No i Jarek. No Jarka na szczęście już mam, więc niepotrzebny mi. Co mamy tutaj? A tutaj mamy Draven, łowca bestii. Bardzo fajnie, bardzo fajny skinik. Subcio, subcio, subcio. Lecimy dalej. Tylko problem jest to, że nie mam esencji. To jest spory problem. Ryba quiz, no i super. Wow, cieszmy się. Trzeba będzie coś porozbierać, a ja nie wiem co. To jest największy problem. Dobra, lecimy dalej. Co będzie tutaj? Taipei Assassin's Mundo. No i już mamy piękny skin do rozebrania. LeBlanc z prastarej kniei. Nie wiem, czy ten skin też ostatnio wypadł, czy nie. Zobaczmy tylko na szybko, gdzie ona jest. A nie, można aktywować. Kurde, tyle fajnych skinów. Jest to problematyczne, naprawdę. Project E. Subcio, drogi skin, a już go mamy. Pomarańczowa esencja i ikona przywoływacza. El Rayo Volibear. Ale czad. Dobra, next. Braum Lwie Serce. Też bardzo fajnie, bo też już go mam i będzie można go przerobić. Jeszcze jest 9 skrzyneczek. Mam nadzieję, że poleci coś, z czego będę zadowolony. Chociaż krapy niech lecą, ale żebym se mógł je porozbierać. Przeklęty upiór Nocturne. Też bardzo fajnie, bo też mam. A będą esencje. Co kryjesz, skrzyneczko? Co kryjesz? Powiedz mi. Rice Pirat. No. Tego też by trzeba aktywować.
Co tutaj? Morgana. No trudno, no. Nic. Nie samymi skinami człowiek żyje, no. Jak to mówią. Varus. Kolejny Champion Shard. No niestety. A tutaj co będzie? Co będzie tutaj? Cool story. Świetnie. Sejuani Szablokłowa. No, do Sejuani skina nie mam. Lecimy dalej. Co mamy tutaj? Strażnik Galio. Świetnie, bo jego też już chyba mam, o ile się nie mylę. Tak, świetnie, super, super. Dużo esencji, dużo, dużo esencji dla Krzysia, dużo. Co mamy tutaj? Och, jak cudownie, bo tego Cho'Gatha też mam. Dużo esencji, dużo, dużo. I ostatnia skrzyneczka i w niej mam tak samo jak ty swoją skrzynkę, a w niej tam kęcza szefa kuchni. No. Dobra, to teraz lecimy. Nie no, tego Timona to zmieńmy. Zilean w sumie mógłby się przydać. Bo Zilean... Do Zileana skina nie mam. Chyba. Chociaż może jakiegoś mam. Tam Kencha też bym sobie zostawił. Taric. Nie wiem sam. Tą Poppy się zastanawiam, szczerze przyznam. Ło, co to się zrobiło? Aż się wystraszyłem, że coś ten... A, Draven Łowca Bestii też już mam. No to fajnie. Dobra.
Trochę tych esencji się nasypało, co? Czyli tak, na stówkę bierzemy Władimir... 1500. Ale bierzemy go, no bo to legendarka to jednak. Dobra. I zostaje nam 2300. To w takim wypadku teraz tak. Na pewno Ryśka sobie aktywujmy. Super. Może też tego Tamkencza. Bo on też wygląda całkiem fajnie. A widzicie, zapomniałem. Ją jeszcze chciałem, 1050. Kogo rozbieramy? Ezreala odkrywcę rozmieniamy. Chrzanić odkrywców. O, jeszcze Aatroxa przecież mogę przerobić. Dobra. Ach, no i najważniejsze, nie przerobiłem przecież tych durnych totemów. Wyleciało ich. No zawsze to 213 esencji, tak w sumie teraz sobie patrzę. To nie ma tragedii. No, zobaczcie, to jednak nie było takie tragiczne. Klejnot sobie zostawmy. Ulepszymy Dianę. Cyk, super. Może jeszcze tą LeBlanc, co? Pyk. Świetnie. No i teraz tak, z czego rezygnujemy? Warwicka sobie ulepszymy, bo on jest na tyle tani, że pal go licho. Z Nunu raczej zrezygnuję. Z Fizza też raczej zrezygnuję. Aktywujmy sobie może teraz w takim razie Sejuani. Dobra, i co dalej? Tutaj mamy Kennena, czerwonego księżyca. Krwawego księżyca. Poppy. Poppy sobie rozmieńmy, bo do Poppy chyba jakiegoś tam skina mam. Do Gangplanka też skina mam, więc tego też sobie na razie rozmienię. I ulepszymy tego Zilana. Dobra. Super. Za 450, tak? Jak ja ją dam, to mi nie starczy i tak.
A resztę sobie zostawmy, bo wiecie, jak to jest zawsze. A może potem wpadną znowu dużo, może znowu wpadnie dużo esencji, więc sobie aktywujemy tamte skiny. Jeszcze tylko szybkie rozmienienie bohaterów. Za te esencje też powinni coś dodać. To powinno się dać jakoś wymieniać, przelicznik albo cokolwiek. Bo mam ich 13 tysięcy i co ja mam z nimi robić? Dobra, super. Mam nadzieję, że opening wam się podobał. Nie był tragiczny, poza tym, że wyleciało nam chyba 5 czy 6 totemów, ale to zawsze można przerobić na esencję, więc nie było tragedii. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wielkie dzięki za oglądajcie, trzymajcie się, cześć!